Budzimy się w zupełnie innej rzeczywistości. Na północnym wschodzie, zgodnie z prognozami, spadło kilka centymetrów śniegu. Bardzo mokrego i lepkiego śniegu. Można by powiedzieć, że jest naprawdę zimowo i cóż, na pewno jest. Można by stwierdzić, że no to niedobrze. Nie, to bardzo dobrze. Oznacza to tyle, że temperatury już zaczynają rosnąć, następuje wymiana mas powietrza. Nad nami wysoko, gdzieś tutaj wysoko, na wysokości pół kilometra do kilometra, półtorej kilometra już są temperatury zdecydowanie wyższe, to stąd te opady śniegu. Jesteśmy jeszcze po chłodnej stronie tego frontu atmosferycznego, który przemieszcza się powoli w kierunku wschodnim, ale już w tym momencie, nawet patrząc po mojej czapce, nie pada gęsty śnieg, tylko już zaczyna padać taki lekki śnieg z deszczem. Oznacza to tyle, że niedługo zaczną się intensywne opady deszczu, bądź po prostu opady deszczu, a to spowoduje przede wszystkim bardzo szybkie roztopienie się tego i wzrost temperatur. Przed nami ocieplenie, jak najbardziej. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z jeszcze zimowego północnego wschodu. Pozdrawiam południowy wschód, który również zimowy jest. No i cóż, aby do ocieplenia. Widzimy się w kolejnych materiałach.